Cześć wszystkim, tu Julka. Jest 30 czerwca, więc zapraszam Was na czytelnicze podsumowanie miesiąca. Jest już późny wieczór, więc właśnie tak jak teraz światło będzie świeciło mi w oczy, ale mam nadzieję, że to nie będzie w niczym przeszkadzać. Ten miesiąc był dla mnie rekordowy, bo mam przeczytane 15 książek, ale to dzięki temu, że no 12 z nich przeczytałam podczas maratonu z literaturą dziecięcą, który trwał przez pierwsze 2 tygodnie czerwca i podsumowanie zarówno z pierwszego, jak i drugiego tygodnia możecie znaleźć u mnie na kanale, więc odsyłam do kart. Jako że tych książek było sporo, no to żeby się nie powtarzać, po prostu możecie sobie tam obejrzeć moje opinie i wrażenia. A teraz przejdę jeszcze do trzech książek, które przeczytałam po maratonie, czyli w tej drugiej połowie czerwca. Pierwszą z nich był Baśniobór, czyli historia dwójki dzieci, Seta i Kendry, którzy na wakacje trafiają pod opiekę dziadków mieszkających w domu w lesie. Dość szybko okazuje się, że nie jest to zwykły las, tylko dom otacza tak zwany baśniobór, czyli kraina różnych czarodziejskich, magicznych stworzeń, wróżek, chochlików. Dzieci stopniowo odkrywają, co to za miejsce i właśnie w tym momencie, kiedy są one w Baśnioborze, to zaczynają się tam dziać różne niepokojące rzeczy. Złe stworzenia zaczynają zaburzać tę równowagę sił, która jest w Baśnioborze i właśnie zło próbuje no po prostu zniszczyć ten świat. No, parę rzeczy dzieje się też w związku z różnymi zachowaniami tych dzieci, które no, nie są do końca takie, jak być powinny. Natomiast podoba mi się to, jak te dzieci są wykreowane, bo no, robią głupie rzeczy, ale robią rzeczy takie typowo dziecięce, więc to jest takie bardzo wiarygodne. Ogólnie chyba nastawiłam się na coś innego, bo jakoś zanim przeczytałam Baśniobór, to dużo osób bardzo go polecało i zachwalało. Ja czytając nie miałam takiego efektu wow. Podobno przychodzi w następnych tomach, więc możliwe, że za jakiś czas po nie sięgnę, bo to jest właśnie pierwszy tom tej sagi. Ogólne wrażenia mam dobre. Podobają mi się bohaterowie, też świat jest osadzony właśnie w takich no, bardziej słowiańskich wierzeniach. Na przykład mamy tutaj Noc Kupały, w której budzą się złe moce i dzieją się różne złe rzeczy. A tak, no to część właśnie stworzeń też jest wymyślonych, myślę, przez autora, chyba że też czerpał z jakichś innych wierzeń. Kolejne były mity nordyckie, czyli też jeszcze pokłosie tego maratonu z literaturą dziecięcą. Po prostu przygotowałam sobie na niego więcej książek niż byłam w stanie przeczytać, żeby mieć z czego wybierać. I po mity nordyckie sięgnęłam Parę dni po maratonie i <laughs> no są odjechane, naprawdę. Są tam historie, które wydają się totalnie absurdalne, nieprawdopodobne i po prostu <laughs> aż trudno uwierzyć, że ktokolwiek kiedykolwiek mógł mieć takie wrażenia. Natomiast no jest to ciekawe doświadczenie po prostu, żeby widzieć, jak bardzo inna mogła być mentalność. Też właśnie no, byłam ciekawa tych mitów z tego względu, że no, mitologią grecką czy rzymską no to jesteśmy karmieni od dzieciństwa, więc to nas tak bardzo nie dziwi. Natomiast o mitach nordyckich w ogóle się nie mówi. Jest no, postać Odyna czy Thora, z których faktycznie literatura czy filmy czasem czerpią, natomiast no, wydaje mi się, że mało kto ma świadomość, że to są właśnie postacie pochodzące z mitologii nordyckiej. No ja na przykład nie miałam takiej świadomości, więc cieszę się, że to przeczytałam, żeby sobie tak <laughs> no, poszerzyć po prostu kontekst kulturowy. Są bardzo odjechane i same historie by mnie aż tak nie wciągnęły, ale to, co tutaj wygrało, to był styl Gaimana, który równocześnie jest lekki i zabawny. I no, mimo że właśnie niektóre rzeczy ciężko by się czytało, gdyby były innego autora, to właśnie dzięki Gaimanowi to dużo bardziej płynęło, więc też bardzo spodobał mi się jego styl. To była pierwsza jego książka, którą czytałam, więc właśnie chciałabym jakoś bardziej zgłębić jego pisarstwo, bo myślę, że naprawdę tutaj styl wygrywa, bo chociażby no, mitologie rzymskie czy greckie, no w takim przekładzie, który my najbardziej znamy, Parandowskiego, no to czasem czyta się opornie, natomiast tutaj to było bardzo przystępnie napisane, więc no pomagało to w przyswajaniu tych historii. Ogólnie no, jako książka taka, nie wiem, z działów, nie wiem, czy mitologię można zaliczyć do fantastyki, ale no jeżeli ktoś lubi takie niestworzone historie, no to niekoniecznie sięgałabym po mitologię nordycką, no bo to jest po prostu mitologia. Wiadomo, że to jest trochę co innego, ale myślę, że warto, żeby sobie tak poszerzyć po prostu perspektywę. I ostatnia książka, którą przeczytałam w czerwcu, to Nędznicy, a konkretniej pierwszy z 5 tomów. To jest naprawdę wielka saga i klasyka klasyk i no jest to trudne, natomiast czytając widzi się, że to faktycznie jest wielkie. W sensie to się trudno czyta, ale to jest naprawdę dobre.
Więc musiałam chyba mieć po prostu <laughs> 2 tygodnie z bajkami dziecięcymi, żeby tak oczyścić swój umysł na tyle, żeby móc w tych nędzników wejść. Jest to po prostu panorama społeczeństwa XIX wieku we Francji. Jest tam mnóstwo ukazane. Przeplatają się tam po prostu wątki fabularne z takimi wręcz esejami Victora Hugo na temat właśnie społeczeństwa, polityki i mnóstwa innych rzeczy. Ale to już bardziej w drugim tomie, więc to Wam powiem za jakiś czas. Też właśnie no, kończę teraz drugi tom, więc może mi się trochę mylić, co było w pierwszym, co było w drugim, natomiast ten pierwszy jest bardziej fabularny. Teraz, kim w ogóle są ci tytułowi nędznicy? Na początku myślałam, że to będzie książka tylko o duchowieństwie, bo faktycznie pierwsze kilkadziesiąt stron skupia się na życiu pewnego duchownego, biskupa. Natomiast później od tego biskupa przechodzimy do dwóch bohaterów, którzy faktycznie chyba będą głównymi bohaterami we wszystkich 5 tomach. Pierwszy z nich to były galernik, który mimo że już opuścił galery, stał się porządnym człowiekiem, to cały czas jest bardzo piętnowany przez społeczeństwo, mimo że no, w momencie popełnienia zbrodni, no to nawet nie była zbrodnia, naprawdę jego winy były niewielkie, a płaci za nie przez całe życie. A druga główna bohaterka to córka nierządnicy, Fantyny, która no właściwie no jedyne co robiła, to starała się jakoś utrzymać swoją córkę Kozetę. No jest w tej książce dużo smutku. Te historie głównych bohaterów są raczej dość tragiczne, zresztą no sama nazwa Nędznicy, no bohaterowie no są po prostu ludźmi z takiego marginesu społeczeństwa właśnie i galery, i sama bieda, i właśnie historie zarówno Kozety, jak i galernika. Sam autor podobno pracował nad tą powieścią ponad 20 lat i widać, że to jest bardzo dopracowane. Po prostu jest mnóstwo informacji historycznych, czasem aż za dużo. Wydaje mi się, że no fajniej by było, jakby, nie wiem, na przykład wydał dwie książki, jedną, w której byłyby właśnie losy tych bohaterów, a drugą, w której by opublikował swoje eseje na różne tematy. Natomiast no rozumiem, że to po prostu miała być powieść totalnie przekrojowa, czyli pokazanie epoki zarówno na poziomie bohaterów, jak i po prostu na poziomie tego, co autor myślał o społeczeństwie i też po prostu pokazania nam totalnie w pełni i jak to społeczeństwo wyglądało i z czego wynikały różne aspekty tam przedstawione.
Także to tyle, jeśli chodzi o książki, które udało mi się przeczytać po maratonie. Jestem z tego miesiąca bardzo zadowolona, bo poznałam sporo literatury dziecięcej, ponadrabiałam trochę braku z dzieciństwa, a trochę książek, no, które wyszły, jak dzieckiem już nie byłam. Też właśnie no, z tych trzech, które przeczytałam po maratonie, też tak szczególnie cieszę się, że je przeczytałam, bo no powiedzmy, że Baśniobór był jeszcze takim uzupełnieniem maratonu. Natomiast zarówno Mitologia nordycka, jak i Nędznicy mam wrażenie, że mi tak pootwierali oczy kulturowo i że były to dość ważne książki, także cieszę się, że to przeczytałam. Nie są to na pewno książki na każdy moment i na każdą okazję, więc myślę, że no, trzeba być po prostu w jakiś sposób nastawionym i gotowym, żeby je przeczytać, ale jeżeli macie ochotę, to jak najbardziej polecam. To tyle na dziś, trzymajcie się i widzimy się jak zawsze za tydzień. Do zobaczenia!